Znajduje się w samym ścisłym centrum Białegostoku na rynku Kościuszki 30, lokal 4. Jest to obszerne biuro, gdzie na pewno 12 zrekrutowanych organizacji znajdzie dla siebie miejsce. W biurze funkcjonuje inkubator dla instytucji ekonomii społecznej. Inkubator składa się przede wszystkim z sali warsztatowej i z pomieszczenia biurowego, w którym znajdują się też sprzęty biurowe, no i z sali komputerowej, gdzie będzie również funkcjonowała biblioteczka z publikacjami na pewno przydatnymi dla organizacji pozarządowych i też innych instytucji ekonomii społecznej.